Siema, siemano, tu Wrangur. Znajdujemy się dzisiaj na instancji Utgarde Keep, czy jakoś tak. Postaram się wam ją szybko przedstawić. Oczywiście wziąłem questy, bo tutaj się N P C nam pojawił, tam wcześniej. To teraz wyłączę te zbędne questy tutaj, które są mi niepotrzebne. Jesteśmy na randomowym dungeonie. I teraz tak, musimy te pierdółki pozbierać w jednym z questów tutaj. E, więc tak, to zbieramy. Udajemy się dalej zbierać te przedmioty. No, może, może nasi guild szefowie nie będą za bardzo zadowoleni z tego, co robimy, ale przejdzie im, jak się dowiedzą, że to wszystko na korzyść gildii. Dobra, trzeba przyspieszyć to, bo mamy jednak opóźnienie lekkie, a nie chcemy tego, prawda? Na razie w ogóle D P S-a nie robiłem, teraz dopiero zaczynam robić D P S-a, żeby nie było, że śpię czy coś w tym stylu. Z tego co widzę, wszyscy mają tą instancję zrobioną oprócz mnie, ponieważ nie zbierają tych rzeczy, a zawsze była to duża konkurencja. Ta instancja się zwie Utgarde Keep. Nie wiem, nie wiem jak to czytać dokładnie. Dobra, pięć na pięć. Jedną misję mamy wykonaną za sześćdziesiąt trzy tysiące expa. Teraz mamy tak, jego głowę zdobyć i zabić tą babkę. Pokomaru. Zajmiemy się tym smokiem. Uhu, ile expa z nich jest. Od którego levela ten item? siedemdziesiątego. Bardzo ładny Wolf Wrist. Dropnął nam. Mam mało życia, ale damage'a sporego nadal posiadam. E, zdobywając jakieś za niedługo jakieś itemki lepsze, na razie mam te kierlumy, no to będę miał znacznie spore, e, znacznie większego damage'a niż obecnie. Właśnie fajne na ramienniki dropu, ale nie wiem, po co agility, agility dla plate'a. W każdym razie. Nie. Nie opłaca się e, używać tego, jak ma się słabe itemy. Fan of Knives się dozwie ten skill. On po prostu rozrzuca miecze i zadaje tak na moim poziomie tysiąc damage'a wszystkim mobom, które są w zasięgu. Jest to dla mnie nie za fajny skill. trzydzieści trzy tysiące będziemy mieli. Ee, oj, ale się coś. Nie. trzydzieści trzy tysiące będziemy mieli expa dodatkowo. Plus jakiegoś tam golda i jakieś parę. Dokładnie. Dokładnie to nie wiem ile po pointów tak zwanych.
Dobra. Ej, ej. No i nie zdjąłem go na combo. Ktoś tu level dostał. Dobrze. Staram się to jakoś poprawić. Mamy fajny skill, który umożliwia nam zredukowanie cooldowna za Vanish i inne skille, czyli po prostu nie czekamy na odnowienie się, tylko odnawia się na sekundę. Używamy Vanisha, wykorzystujemy go i używamy ponownie. Teraz muszę lota otworzyć, żeby zgarnąć co nieco. Dagger, jak on wygląda. Nawet fajnie, powiem wam szczerze, że daggery wyglądają dosyć dobrze. Teraz dropłem takiego fajnego daggera, z questu dosyć. O, jak i tak wygląda na transmogryfikacji. Moim zdaniem bomba. Już troszkę instancji przeszliśmy, jak już widzicie. Jeszcze czekajcie, mamy chyba piętro jedno albo dwa. No, w każdym bądź razie niedużo zostało. No tutaj skilla tego można użyć, bo jest dużo potworów. Odnośnie P V P, P V P powinno się ukazać za niedługo, bo w sumie, jeżeli bym posiadał, w sumie mam sześćdziesiąty dziewiąty poziom, ale nie wyjdzie z sześćdziesiątego dziewiątego P V P, dopiero na siedemdziesiątym wyjdzie P V P, ale też to jest różnie z tym P V P, ponieważ gracze posiadają już itemy z kataklizmu i one psują strasznie rozgrywki na siedemdziesiątych levelach, jeżeli są już przekokszone. Jest dosyć duża różnica, jeżeli się gra na kataklizmie. Sama różnica w życiu już wynosi ileś dziesiąt tysięcy, to już jest przesada. Blizzard tutaj błąd popełnił do kataklizmu, e, punktując życie. Dwa questy zaliczone, no i około będziemy mieli, nie wiem, ponad pół levela. Jaką instancję zrobimy. Ale chyba się nam Nexus bodajże odblokował. Tak. To mamy odznaczoną. Nexusa mamy odblokowanego. Jest to dużym plusem. Uwielbiam Nexus. Ta instancja też nie jest w sumie zła, ale bardziej wolę jednak Nexusa tutaj, jeżeli chodzi o instancję z Northrendu. Żeby nie było na Heirloomach, hmm, może inaczej zrobię, może dam tak. E, dam tu follow, a wam pokażę tak. Netherstorm nic, Blade nic, Sangramash nic, Nagrand tylko troszkę, nic, nic i Hellfire całe. A co to ma oznaczać? A oznacza to jedno. Nie robiłem żadnych innych questów poza Nie robiłem żadnych innych questów poza questami w Hellfire. Wbiłem sześćdziesiąt, pięćdziesiątego ósmego na level sześćdziesiąty ósmy, czyli dziesięć leveli tam miałem. Mój nowy rekord. Oczywiście mąkę mogłem mieć więcej, ale jednak nie wbijałem, pomijałem dużo questów. No i co jest? Wow, lepsze od mojego, siedemdziesiąty poziom. To jak to wygląda? A, byle jak, nie biorę tego. W sumie bym to zebrał tak jak tutaj mam w Ristu, takie dosyć mocne. A dużo staminy mi dadzą i to jest bardzo ważne, na P V P mi się to szczególnie przyda. Nie wiem, czemu oni nie biją wszystkich mobów. Ja bym na to nie pozwolił, jak grałem D K, no ale cóż. Tak to już bywa. Ten D K ze swoim starym gearem, dosyć potężnym gearem, jak to na D K chodzi, chyba chociaż mi się wydaje, że ma transmogryfikowany miecz, bo ten miecz jedynie, szczerze powiedziawszy, to dla D K jest zarąbistą sprawą. Nie wiem, czy go można transmogryfikować, zaraz to sprawdzę. Hmm, infect. Tak, ma transmogryfikowany miecz, bo normalnie ma taki. I heirloomy ma, więc no, ładnie się prezentuje w tym secie D K. Um, no ogólnie jest to dobry set, jak na sześćdziesiątym levelu się gra na P V P, to się wymiata w tym secie. Ten już D K jest bardzo mocny na sześćdziesiątym poziomie, nie oszukujmy się. Już tam widać, smoczki latają, tam, tam są kolumny e, za tą ścianą, o właśnie tu. I tutaj jest ostatni boss, to final boss. Co z niego dropi? O, na heroiku coś na pewno lepszego, albo na normalu to nie. No właśnie. Wiem, że tutaj w jednej z instancji właśnie Utgarde Keep, czy jak to tam się zwie, e, można dropnąć właśnie takiego Proto-Drake'a. Nie pamiętam, czy czerwonego, czy niebieskiego tylko. Ale wiem, że można na pewno dropnąć takiego Proto-Drake'a, więc dla osób zainteresowanych to raz na dzień można próbować tę instancję robić. Na heroiku oczywiście. Oczywiście jak się wbije dziewięćdziesiąty poziom, to bez problemu się przelatuje. Tak samo na poziomie osiemdziesiątym piątym tę instancję się robi bez problemu. Tylko tak jak mówię. Dobra. Ile ten? On, on tutaj to jest boss taki specyficzny. Po zginięciu pojawia się na nowo i robi trochę zamętu, ale nie jest jakoś groźny. Chciałbym w przyszłości, żeby moje filmiki pokazywały się również z napisami po angielsku, ale na razie nie wiem, jak to, jak to się przyjmie. O Boże. <laughs> Kombo mi nie siadło, jakby mi siadło wcześniej, to by on zginął i nie, nie zrobiłby tego właśnie. Tego, co zrobi za chwilę znowu. No i dobra, teraz mi healer lesnie. I jesteśmy sami. Nie możemy wyjść z instancji w inny sposób. No dobrze, więc ja pójdę oddać questy sobie, a widzimy się w następnej instancji, w następnej rozgrywce na P V P. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!